Gospodynie z gminy Ciężkowice zebrały się w sobotnie przedpołudnie w Domu Ludowym w Siekierczynie na zorganizowanych tam Andrzejkach. W wydarzeniu wzięły udział panie ze wszystkich kół gospodyń wiejskich, a także zaproszeni goście.
Jest to spotkanie integracyjne wszystkich kół gospodyń wiejskich z gminy Ciężkowice. Organizatorem spotkania jest Koło Gospodyń Wiejskich w Siekierczynie oraz Gminny Związek Kółek Organizacji Rolniczych.
Podczas imprezy odbył się konkurs na najlepsze danie z kapusty i fasoli.
Na ten konkurs dostaliśmy pieniążki, pieniążki z lokalnej grupy działania Lider i każde koło dostało po sto złotych i po prostu w tych ramach tych pieniędzy lub może się dołożyć i zorganizowałyśmy pokaz.
My reprezentujemy koło gospodyń wiejskich z Bruśnika. Dzisiaj na tą imprezę przygotowałyśmy schab w kapuście z pieczarkami.
Ile czasu zajęły Wam przygotowania tego dania?
Tak, jeżeli się dobrze człowiek uwinie koło kuchni, to w sumie dwie godziny dobre.
A skąd przepis?
A przepis to żeśmy tak zbierały w kole między koleżankami i tak jakbyśmy stworzyły swój własny przepis.
Ile zajęło Wam przygotowanie tego, tej potrawy i skąd przepis?
Ja wiem, ze trzy godziny, cztery, trzy, cztery godziny.
Skąd przepis?
A przepis to taki mamy właściwie nie wzięty z żadnej książki, tylko raczej taki jakiś przekazywany z dawna, tradycyjnie, z ust do ust.
Przygotowałyśmy staropolskie uszka z nadzieniem fasolowym i barszcz czerwony.
A dlaczego akurat na to się zdecydowałyście?
Dlatego, że to jest starodawna potrawa, już zapomniana w tej chwili, więc chciałyśmy ją odświeżyć, dać po prostu skosztować wszystkim gościom, no i przypomnieć sobie te stare, tradycyjne dania.
My reprezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich w Ciężkowicach. Przygotowaliśmy kulebiak z kapusty. No to jest ciasto takie drożdżowe, zarobiane na stolnicy, smażona kapusta z cebulką, z przyprawami. No i ciasto jest się robi, zawija i piecze się kulebiak.
Po pierwsze trzeba było najpierw zrobić farsz, dobre ciasto, a do tego jeszcze upiec, a udekorować, więc no, trwało to parę godzin.
No, wybór był trudny, przez to musieliśmy przeprowadzić dogrywkę.
Ciężko było wybrać jednogłośnie, która potrawa była najlepsza. No jest przyznanych sześć pierwszych miejsc. Dla mnie osobiście akurat y, najlepszą albo, albo taką, która mi najlepiej smakowała, y, to była karkówka z kapustą y, i taki pasztet z fasoli. Bardzo dobry.
No, ogólnie w wyniku naszego głosowania no, pierwsze miejsce zajęło koło gospodyń ze Zborowic. Mi osobiście smakowały pierogi, smakowało mi kapusta. Muszę powiedzieć, że ogólnie przy pierwszej degustacji wszystkie potrawy były naprawdę smaczne i trzeba było bardzo wnikliwie się wgryzać w kubki smakowe, żeby jednak zdecydować, co, która potrawa ma jakieś lepsze walory smakowe.
Po konkursie i degustacji dań rozpoczęła się zabawa umilana śpiewem przedstawicielek poszczególnych kół gospodyń wiejskich.